Dzień dobry, dzień dobry. Jak mawia klasyk, piłeczka chodzi, chłopaki grają, a ja mam nadzieję, że w trakcie tego całego dnia zagra nam jeszcze dużo, dużo, dużo więcej. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek naszego vloga. Jedziemy! Przed rozpoczęciem zajęć po raz kolejny zrobiło nam się trochę urodzinowo, dlatego że swoje święto miał trener asystent Przemysław Małecki, no i drużyna absolutnie o tym nie zapomniała. Dzielone treningi na zgrupowaniu chyba już tak naprawdę nikogo nie dziwią. Rano ćwiczą obrońcy, natomiast po południu pojawi się tutaj grupa ofensywna. I chyba doskonale wiecie, co oznacza taki podział. Taktyka, no i popisy trenera Alessio De Petrillo.
This one is okay. It's okay. You know?
A to czemu dzisiaj w grupie z obrońcami?
No bo od czasu do czasu jestem right back też.
I jak się czujesz jako right back?
No pytaj trenerze, cały czas jestem right back teraz.
Tak, to right back?
Sometimes it happens, so you need to you need to have the knowledge of every single position, Joel, yeah?
No dobrze, dobrze, tak, tak, tak.
But you're going well.
Widzisz, trener cię pochwalił. Chyba zgrupowanie udane masz, nie?
No bo em, mam problem kolano, i, ale po południu też będzie.
Czyli, czyli też będziesz po południu, tak? Na boisku?
No tak, tak, tak. Tak.
A co z tym kolanem masz?
No trochę boli, taki patela mówię, ale lepiej czuję teraz, jest okej.
A już zmęczony jesteś mocno zgrupowaniem? Bo to przedostatni dzień?
No bo jest mm, dwa dni nie, nie trenuję i jest, spoko jestem teraz. Nie jestem zmęczony.
Tęsknisz już trochę do rodziny?
No moja córka tak, bardzo.
Apa. No kiedyś miałem kiedyś taką fotę z... Wszystko do dna.
To twoje zdrowie.
Na moje? Czy na twoje? Co?
Mówię, że twoje zdrowie.
Panie, jeśli pytasz, to kurwa. Chłopy. Bez mrugnięcia, nie, szefo?
Oczywiście.
Za pierwszym razem.
Jędza jak zawsze wzór, naprawdę.
Tak, kur...
Wzór dla młodzieży, nie Czarek?
No, no to powiesz, to ja zrobię, gościu.
Oczywiście, że tak.
Wzór powiedz, weź szczerze. Szczerze.
Szczerze, wzór.
No to wiesz, ja, ja nie lubię jak ktoś kłamie.
O...
Lepiej szczerze powiedzieć niż...
Wiesz to jako pierwszy do mnie zagadywał na moim pierwszym obozie?
Jędza?
Artur Jędrzejczyk.
Proszę bardzo.
No i co?
A pamiętasz jeszcze Czarka? Jak był taki mały, wystraszony, jak przychodził?
No nie był wystraszony.
Właśnie.
Przepraszam, Czarek. No to dobrze, to źle powiedziałem.
Nie, pamiętam, pamiętam, ja pamiętam większość chłopaków młodzieży. No jedni byli bardziej skryci, drudzy bardziej otwarci, ale Czaro swoje robił, nie? Nie zmienił się, powiem ci.
Jakoś tak byłem, że dużo, dużo gadałem ze starszymi, wiesz? Pytałem dużo.
Ale to dobrze, no bo wiesz, nie możesz się chować i, i nie rozmawiać. Trzeba się otworzyć.
Pamiętam, jak przyszedłem od razu, chciałem się wszystkiego dowiadywać na raz, nie?
Trzeba się otworzyć, wszystko chciał wiedzieć, nie?
A było tak rzeczywiście, że na pan mówiłeś do niektórych?
Tak. No, na przykład do Rado bałem się, wiesz, powiedzieć na ty, nie? <laughs> Na początku do Jędzy. Ale Jędza od razu, wiesz.
Będę mnie cisnął od razu.
Wszedłem i zaczął...
Ale dwa, tygodnie, dwa dni w kiblu się przebierał.
Wiesz, Jędza to od razu. Co ty, mordzia, nie, nie świruj. No i puściło. Ale do Rado bałem się. Ale też Rado od razu z miejsca było. No co ty, nie? Miro jestem, a nie.
Panie trenerze, bo tutaj z okazji urodzin pana asystenta, no to myślę, że pan będzie miał najlepsze życzenia, więc czego by pan życzył?
Tak? No, życzę Przemkowi przede wszystkim dużo zdrowia. Wiem, że niedawno przechodził koronawirus, ale już wrócił w pełni zdrów i sił i było widać na treningach, że pełen dobrej energii i życzę jemu przede wszystkim wytrwałości, no i sukcesów, sukcesów na boisku i poza boiskiem, bo każdy człowiek potrzebuje sukcesów i wtedy się lepiej żyje, łatwiej się żyje i życie staje się przyjemniejsze.
No to życzę, żeby to życie pełne sukcesów było przyjemne i trenerowi Małeckiemu, no i panu oczywiście, bo to są wspólne wasze sukcesy.
Tak, tak, dlatego życzę jemu, ale po części też sobie. Także jak Przemek będzie miał sukcesy, to ja będę miał sukcesy i Legia będzie miała sukcesy. Oczywiście żartując, na pewno dzień urodzin to taki, to jest czas refleksji nad swoim życiem. Dzisiaj Przemek kończy trzydzieści osiem lat, to, to świetny wiek dla trenera. Już w kilku miejscach był, w kilku miejscach pracował, prowadził reprezentację, pracował y, też z wieloma, wieloma zawodnikami, którzy wypłynęli już na szczebel nawet pierwszej reprezentacji. Także myślę, że bardzo wartościowy trener y, i niech mu się wiedzie, niech mu zdrowie dopisuje i niech pracuje z taką pasją i takim poświęceniem jak dotychczas.
Kacper, jak się czujesz na obozie?
Genialnie.
Ale myślałem, że jakieś takie quizowe mi zadasz.
Ale nie, coś więcej, coś więcej musisz powiedzieć.
Nie no wiesz, pogoda wspaniała. Kolega z pokoju wspaniały.
A z kim jesteś? Co to za kolega?
No, z tobą jest. Czemu udajesz?
Nie, ja nie udaję, ale...
Patrz, Mamy nowego kamerzystę dzisiaj.
Dokładnie, dzień dobry wszystkim.
Czaro to jest nowy Krzysztof Krawczyk, wiesz? To jest jakaś nie, nie ten, nie, nierozwinięta ambicja chyba. Wiesz, stwierdził, że on kiedyś się zastanawiał, czy zostać piosenkarzem, czy piłkarzem i stwierdził, że zostaje bramkarzem, nie?
Tak pomiędzy wybrał.
I tak, wiesz, zosta zostało mu trochę tego, ale tak jak sobie.
Na plażę, idę na plażę.
Piątkę, ale nie
Na plażę, idę na plażę.
Czarek.
Zauważyliście pewnie, że nasza młodzież podczas zgrupowania bardzo lubi grać w milionerów, więc my postanowiliśmy przetestować ich dzisiaj przed nieco innym quizem, tym legijnym, przygotowanym przez Top Trumps.
Ile razy Legia grała w jednej szesnastej Ligi Europy UEFA?
Jesteś starszy, wybieraj. Ja bym powiedział, że
no to dawaj, Czaro.
Ty się tak cieszysz.
Co, dobra? Czarek. No dawaj.
Zaraz zacznę, to ja się odpowiadam. Dobra.
Do jutra może.
Nie, trzy.
Odpowiedź trzy. Trzy.
Niestety, ale dobrze. No.
Nie. Co oznacza skrótowiec C W K S?
Są dwie wersje.
Centralny Wojskowy Klub Sportowy.
Dobra.
Jak brzmi pełna nazwa nowego stadionu Legii?
Ale co, ty nie wiedziałeś, co?
Nie, wiedziałem.
Stadion imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego.
Nie, nie, nie.
Nie.
No jak nie?
No nie.
Stadion Miejski Legii Warszawa imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego.
No.
Nie liczy się, nie powiedzieli.
dwa jeden, tak?
No,
no ale Stadion Miejski, no to co?
Ale to, nie jest pełna nazwa, no.
No to, stary, no, Się mówi pełną nazwę, masz tutaj odpowiedź pełną, to dajesz pełną nazwę.
A ty byś wiedział?
Takie pytanie, że...
No ja wiem, no
przecież. Ja też bym wiedział.
Kto był przeciwnikiem Legii w jej pierwszym meczu na Stadionie Narodowym? Sevilla, Arsenal, Lech Poznań.
Bankowo moim zdaniem.
Lech Poznań.
Lech Poznań.
Eee,
no. Sevilla.
Eee, eee, eee.
Serio?
Yes. Sevilla mi.
Który bramkarz Legii w sezonie dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście nosił na koszulce numer jeden?
Arek?
No, Arek Malarz.
Arek Malarz.
Brawo.
Bardzo dobrze.
Brawo panowie. Jaka kategoria?
Obcokrajowcy.
Okej.
Piąteczkę bym dał, co?
No, możemy dać piąteczkę.
Który trener prowadził Inter Mediolan podczas dwumeczu z Legią w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku? Puchar UEFA. Giovanni Trapattoni, Eugenio Bersellini, Alfredo Foni.
Jeszcze raz te odpowiedzi przeczytaj.
To będziemy może mówili tymi po kolei, w sensie jeden, dwa, trzy, Bo tak ciężko powtórzyć,
bo nie tego nawet.
No pierwszy to jest
Dawaj tego pierwszego.
Tak?
Ja mam nos, no. Mi się wydaje, pamiętam to chyba dobrze. Dawaj.
Trapattoni, dawaj.
Tak.
Jezu, to jest niesamowite.
Pamiętałem to, no to...
Ile jest w ogóle?
trzy trzy. Który zespół awansował do dalszej rundy mimo zwycięstwa Legii w eliminacjach Ligi Mistrzów UEFA w sezonie dwa tysiące czternaście piętnaście?
No czemu takie łatwe pytanie, no?
Celtic Glasgow.
Celtic Glasgow.
Ale nie, bo tu jest napisane Celtic F C, nie wiem czy to się liczy.
No to mi się wydaje, że...
Nie, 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 dobra, nie paliano, misiu kochany.
Faktycznie.
Yy, ile? cztery trzy, tak?
Tak.
Z jaką drużyną Legia zmierzyła się w finale Mistrzostw Polski w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym?
Wisła Kraków.
Nie.
Nie wiem, nie wiem, no to są jedyne pytania.
Dyskobolia Grodzisk.
Nie. No to koniec.
O kurczę.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Nie wiem, nie wiem.
Ej, ale szczerze łatwe, no nie.
Stal Sosnowiec, ja bym to wiedział.
O jest.
Stal Sosnowiec? Czyja bramka przypieczętowała awans Legii do Ligi Mistrzów w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku?
To wtedy chyba mój ojciec grał.
Aha, to dzwoń do ojca.
Ja wiem.
Ja nie wiem, czy nie pisz przypadkiem. To? Nie, nie, ale to on, jego nie było wtedy. Ale daj pierwszą literę imienia.
J.
J.
Inicjały daj mu może. Będzie łatwiej.
J B.
J B. J B L.
J B L.
J B?
J B.
J B.
Pseudonim był, jest Mecenas.
Mecenas.
Jacek Bednarz.
Ja też.
Eee, brawo.
Szczerze szac.
Mordzia, szacunek.
Chłopaki szli łeb w łeb, więc okazało się, że potrzebna będzie dogrywka.
Kto był przeciwnikiem Legii w ostatnim meczu Nemanji Nikolicia?
Górnik Łęczna.
O,
Punkt.
Brawo,
Dla Czarka i Kacpra.
dobre, dobre.
pięć zero?
No właśnie, no jak ja, ja wtedy jeszcze byłem w, w Legii U szesnaście.
pięć jeden? Coś takiego? Ja, a ja podawałem piłki na tym meczu, więc dlatego pamiętam.
A ja w sępie grałem, no to wiesz.
Ja w koszykówkę jeszcze grałem w Łominie.
Gotowi?
No.
jeden zero.
Jedziemy.
Gra...
Który obcokrajowiec jako pierwszy sięgnął w Polsce po tytuł Króla Strzelców?
Stanko Svitlica?
Brawo!
Co?
To?
Stanko Svitlica.
O matko.
Czaro w
Sorry, to był chyba...
W ogóle.
Kto był najmłodszym zawodnikiem debiutantem w oficjalnym meczu Legii Warszawa?
Ariel Borysiuk.
E, co?
Nie. A super pu...
To wasza odpowiedź?
Super...
Czaro?
Nie.
Tak, moja odpowiedź.
Poczekaj, poczekaj, Ariel był pierwszy.
Pierwszy był. Super puchar też się liczy?
Na pewno.
Mateusz Hołownia.
Brawo.
Chciałem powiedzieć właśnie, że Hołek.
Punkt, punkt dla Ariela i Nikosia. szesnaście lat i sześćdziesiąt cztery dni.
Ja, ja wiedziałem, że...
A Borysiuk ile miał? Ale to nie fair.
Który zawodnik... Gotowi? Jeszcze raz.
No.
Który zawodnik Legii nosił pseudonim Ferrari?
Totalnie nie wiem.
Na którym stadionie Legia pokonała Spartaka Moskwa w historycznym meczu w eliminacjach Ligi Europy UEFA?
Nałożnik.
Gdzie?
Dziękuję. Nałożnik. trzy dwa. Janusz gol! Głowa! trzy dwa, dziewięćdziesiąta minuta, tak?
A Rybus?
Dokładnie tak.
Rybus?
Maciej Rybus też z dystansu uderzył i jeszcze były Kuchy.
I...
Mhm.
Brawo.
Dziękuję.
Do widzenia. Dziękujemy.
Tutaj szacunek dla kolegi.
On był w Legii, kiedy
Naprawdę. On był w Legii już przez dziesięć lat. To...
miał więcej.
Młodzi bawili się chyba nie najgorzej, my zresztą z nimi też, a jeżeli wy chcielibyście zdobyć takie karty, a zapewniam, że naprawdę warto, bo poziom pytań zróżnicowany i można się z nich sporo dowiedzieć, koniecznie szukajcie tego w Legia Fanstore.
Mamy trzy pytania do publiczności, kategoria bramkarze.
To liczymy to?
Będzie pierwsze i w sumie drugie są bardzo proste, ale trzecie będzie trudniejsze. Zobaczymy, czy sobie dacie radę. Pierwsze. Który bramkarz zamienił Legię na, lody- na londyński klub Arsenal F C? Drugie pytanie. Który znany bramkarz pochodzący z Siedlec ma na ramieniu wytatuowaną literę L? W kółku. W kółku. Daj teraz ty piąty.
I który bramkarz wraz z, Leś- z Lesławem Ćmienkiewiczem i Kazimierzem Deyną został powołany do drużyny olimpijskiej, która przywiozła srebrny medal z Montrealu w siedemdziesiątym szóstym roku?
Liczymy na wasze odpowiedzi w komentarzach.
Pytanie?
Od nas dwa pytania będą.
Tak jest, pierwsze pytanie. Kto zdobył pierwszą w historii bramkę na stadionie przy ulicy Łazienkowskiej trzy?
A drugie pytanie, ile żółtych kartek przez trzynaście lat gry w Legii otrzymał Jakub Rzeźniczak?
Defensywa zrobiona rano, to teraz przyszedł czas na to, żeby troszeczkę poatakować.
dwadzieścia sekund, panowie! Jest Kasper! Tak jest, Kasper, czeka! Tak jest, Kasper! Klasa! Easy! Brawo, Kacper!
W lepszym tempie na pewno by gwizdnął.
Panowie, o, przedostatni dzień, tak? W robocie.
Ostatni trening. Ostatni trening w Dubaju, ja bym powiedział, nie w robocie.
W robocie w Dubaju.
Roboty, roboty nas jeszcze
Regeneracja to, to też robota. W sumie to nie robota.
To przyjemność, nie?
No.
Na treningach lubią odwiedzać nas goście i dziś też wpadli z wizytą.
No niedługo, jak się dobrze, dobrze jadło, to szybko pójdzie.
Tym jest dobry.
Jak masz na imię?
Staś nie powie, ale Staś ma inny Staś.
Stasiu, no pięknie.
Tak.
dwadzieścia dwa, co jest ma dwadzieścia dwa?
Szoły chyba, tak?
A Szoła, no to się nie dziwię. Szoły! Widziałeś, z jakim numerem Stasiu gra tutaj? Tak, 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 tak. Wcześniej grał z Igora numerem, wiesz? I Jędzy, wiesz, także... Stasiu, nie bój się. Nie, chyba na wczasy, tak? Państwo przyjechali?
Nie, my tu mieszkamy.
Mieszkacie tutaj? No to fajnie. Długo?
Lata.
Mama.
Jak lato znosicie?
No na początku było źle, a teraz już się przyzwyczailiśmy.
Ale co, w domu cały dzień? Czy wieczorkiem się dopiero wychodzi?
Albo gdzieś, gdzie jest klimatyzacja. No.
No tak. Jest szansa, że mi ją później oddasz, czy nie?
No, szansa, szansa zawsze jest.
Bo no uwierz, uwierz. Asiu, lubisz się bawić okularami? To chyba... A dziadek ma okulary, czy nie?
Dziadek ma okulary, tata ma okulary, wszyscy mają okulary, także...
A, to wiadoma sprawa, wiesz? Klucha fajna.
Ale okulary już daj.
No nie, nie.
Wiesz, niestety, bo ja nic nie będę widział, wiesz? Nie zauważę cię później.
To, to niedobrze, bo to fajnie, bo
Ostatni dzień, no nie?
No tak, ale trzeba do samolotu trafić jeszcze.
Chłopaki będą zadowolony, jak nie będzie widział trener, nie?
Tak, tak, tak.
Wszystko przejdzie jakoś, nie?
Fajny jesteś, nie?
O.
No cóż, ten obrazek oznacza, że wspólnie dojechaliśmy do końca kolejnego dnia, za co serdecznie Wam dziękuję. Wiecie, o czym chcę przypomnieć. Subskrypcje, łapki w górę, to się na pewno przyda. No i bądźcie z nami do końca, bo ten koniec już jest naprawdę, naprawdę niedaleko. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć!